Przeczytajmy fragment, ten, który też czytaliśmy tydzień temu. Chciałem kontynuować temat, który zacząłem tydzień temu. Jest to fragment z pierwszego listu do Koryntian, 15 rozdziału, wersety od 1 do 11. Pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział, od wersetu 1 do 11. Chcę wam też, bracia, przypomnieć dobrą nowinę, którą wam głosiłem, którą przyjęliście, na gruncie której stoicie i dzięki której dostępujecie zbawienia, o ile trzymacie się słów głoszonych wam przeze mnie, chyba że nadaremnie uwierzyliście. Przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Następnie ukazał się Kefasowi, potem 12, a potem ponad 500 braciom naraz, z których większość dotąd żyje, a niektórzy pomarli. Później ukazał się Jakubowi, a następnie wszystkim apostołom. Na końcu po wszystkich ukazał się też mnie, jakby poronionemu płodowi. Ja bowiem jestem najmniejszy z apostołów i nie jestem godny nazywać się apostołem, ponieważ prześladowałem Kościół Boży. Jednak z łaski Boga jestem tym, czym jestem. A łaska, którą mi okazał, nie była bezowocna. Przeciwnie, więcej niż oni wszyscy pracowałem, chociaż nie ja, lecz łaska Boża, która jest ze mną. Czy więc ja, czy oni, to samo głosimy i temu uwierzyliście. Tydzień temu zacząłem mówić na temat Ewangelii i zostało postawione pytanie, czy Ewangelia jest ważna. Szukając odpowiedzi na to pytanie, zobaczyliśmy, że rolą Ewangelii jest zbawienie człowieka. Dzięki Ewangelii człowiek dostępuje zbawienia. Następnie zobaczyliśmy, jak człowiek może zostać zbawiony. A może zostać zbawiony dzięki Ewangelii przez wiarę. I zobaczyliśmy, co apostoł Paweł rozumie przez zawierzenie, uwierzenie, przez wiarę. I w końcu zobaczyliśmy, że jest tylko jedna zbawcza, czy też jedna prawdziwa Ewangelia, więc dostąpić zbawienia można wyłącznie przez wiarę dzięki Ewangelii głoszonej przez Chrystusa i Jego apostołów. Wszelkie inne Ewangelie są tylko próbą przekręcenia, wypaczenia tej prawdziwej Ewangelii. I dziś chciałbym kontynuować temat Ewangelii i też go zamknąć w pewien sposób, ponieważ już wiemy, jak ważna jest Ewangelia, no to należałoby zdefiniować, o czym Ewangelia mówi. I chciałbym, żebyśmy dziś z Bożą pomocą właśnie to zrobili, żebyśmy się przyjrzeli, jaka jest treść Ewangelii. Żebyśmy rozumieli tą Ewangelię lepiej.
I pierwszym krokiem w tym kierunku no to będzie zdefiniowanie tego, no na czym się chcemy skupić, na czym się skupiamy i w tym, mam nadzieję, pomogą nam wersety 3 i 4 z tego fragmentu, który przeczytałem. Przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Więc pierwsza rzecz, o jakie znaczenie Ewangelii chodzi. Więc dobrze by było precyzyjnie określić, co jest przedmiotem naszego zainteresowania. No jest nim Ewangelia, ale słowo Ewangelia w dzisiejszym języku ma co najmniej dwa znaczenia. Jedno z nich to określenie gatunku literackiego. W Nowym Testamencie mamy 4 księgi, które są określone jako Ewangelie, więc tym znaczeniem dziś się nie będziemy zajmować. To nas dziś nie interesuje, aczkolwiek później no, trzeba jakby nie było nawiązać też do tych ksiąg, które są określone jako Ewangelie. Ale generalnie no, nie tym chciałbym się dziś zająć, czyli chodzi mi o to drugie znaczenie Ewangelii, czyli jakie? Otóż w Księdze Dziejów Apostolskich mamy historię związaną z apostołem Pawłem, który wraz ze swoim towarzyszem podróży misyjnej Sylasem został wtrącony do więzienia w Filipi. W nocy nastąpiło silne trzęsienie ziemi. Przełożony więzienia, myśląc, że więźniowie uciekli, chciał popełnić samobójstwo, ale apostoł Paweł, widząc to, zareagował i uświadomił temu człowiekowi, że wszyscy więźniowie są na miejscu. I wtedy ten przełożony więzienia wyprowadził Pawła i Sylasa na zewnątrz i zadał im pytanie. Panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? Apostoł Paweł wraz z Sylasem udzielili mu odpowiedzi na to pytanie poprzez głoszenie słowa Pana i następnie jeszcze tej samej nocy ochrzcili tego człowieka. Więc ten przełożony więzienia uwierzył. Dlatego możemy powiedzieć, że Paweł z Sylasem głosili temu człowiekowi Ewangelię, czyli dobrą nowinę. A możemy tak powiedzieć dzięki temu, o czym mówiłem tydzień temu na kazaniu, dzięki temu, co jest napisane w wersetach pierwszym i drugim naszego tekstu kazalnego. Więc jakie znaczenie słowa Ewangelia nas dziś interesuje? No interesuje nas to wszystko, co człowiek, tak jak ten przełożony więzienia, musi usłyszeć i przyjąć osobistą wiarą, żeby zostać zbawionym. To właśnie jest znaczenie słowa Ewangelia, które dziś może odkrywamy na nowo, przypominamy sobie. I nad taką Ewangelią się dziś chciałbym, żebyśmy pochylili. Tak więc już wiemy co, tak? To teraz o czym mówi Ewangelia.
Ale co takiego Paweł i Sylas głosili przełożonemu więzienia? Co takiego Paweł i Sylas głosili ludziom, poganom podczas swojej podróży misyjnej, czy też Paweł podczas swoich podróży misyjnych? Co takiego głosili apostołowie, kiedy mówili innym o zbawieniu? Jest to bardzo ważne pytanie. Więc wróćmy do naszego tekstu, wróćmy do wersetów 3 i 4. Przekazałem wam, bracia, przede wszystkim to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Co nam te wersety pokazują? No pokazują nam to, że Ewangelia jest przede wszystkim przesłaniem, które dotyczy śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Ale to określenie przede wszystkim, które tutaj się pojawia, ono ma posmak tego, co jest najważniejsze. Więc apostoł Paweł przekazał przede wszystkim, czyli przekazał to, co jest najważniejsze. Więc w Ewangelii najważniejsze są śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. To są, można powiedzieć, dwa filary Ewangelii. Ale spróbujmy to jeszcze trochę rozpakować i poszerzyć. W drugim rozdziale tego listu, pierwszego listu do Koryntian, apostoł Paweł wraca do przeszłości, wraca do momentu przybycia do Koryntu. Apostoł Paweł napisał w drugim rozdziale, w pierwszym wersecie i drugim: również ja, gdy przybyłem do was, bracia, nie głosiłem wam Bożej tajemnicy w słowach wzniosłych lub uczonych. Postanowiłem wręcz o niczym nie wiedzieć pośród was, jak tylko o Jezusie Chrystusie i to tym ukrzyżowanym. Możemy powiedzieć, że Ewangelia to inaczej Boża tajemnica. W każdym razie bardzo wyraźnie widzimy, że dla apostoła Pawła Ewangelia jest związana z Jezusem Chrystusem. Ale w tym samym czasie trzeba dodać, że krzyż Chrystusa ma w Ewangelii centralne miejsce. W zasadzie apostoł Paweł mówi, ograniczyłem się do mówienia tylko o ukrzyżowanym Chrystusie. To znaczy, że Ewangelia w zasadzie skupia się na Chrystusie, na Jego dziele, na Jego krzyżu. Więc krzyż Chrystusa jest związany zarówno z Jego śmiercią, jak i zmartwychwstaniem. I to nam bardzo jasno, mam nadzieję, pokazuje apostoł Paweł poprzez to, co głosił ludziom mieszkającym w Koryncie. Czyli Paweł pokazuje nam Ewangelię, treść Ewangelii. I chciałem, żebyśmy przyjrzeli się jeszcze jednej historii z dziejów apostolskich, tym razem z 8 rozdziału. Jest to historia ewangelisty Filipa oraz dworzanina królowej etiopskiej, który wracał do swojego kraju i czytał 53 rozdział Księgi Izajasza, zaczął czytać.
Filip dołącza do tego dostojnika i nawiązuje się pomiędzy nimi rozmowa, z której Filip dowiaduje się, że ten człowiek nie rozumie tego, co czyta, czyli tego 53 rozdziału. I w wersecie 35, czy też od 35 czytamy: Filip otworzył usta i rozpoczynając od tego fragmentu pisma, głosił mu dobrą nowinę o Jezusie. Gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę i eunuch zapytał: oto woda, co stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Rozkazał więc zatrzymać wóz, obaj Filip i eunuch zeszli do wody i ochrzcił go. Więc co takiego głosił Filip temu człowiekowi? Poczynając od tego fragmentu pisma, głosił mu dobrą nowinę o Jezusie. Ale co to był za fragment? No Izajasza 53 rozdział. A ten fragment, ten rozdział mówi nam o cierpiącym słudze Pana oraz o zbawieniu, jakie jest przez Jego śmierć, przez Jego cierpienie. I wersety, nad którymi zastanawiał się ten dostojnik, dotyczyły właśnie śmierci tego sługi Pana. Więc Filip pokazał, że wypełnienie tych słów znajduje się w śmierci Jezusa Chrystusa, w śmierci na krzyżu. I dalej czytamy, że ten człowiek został ochrzczony. A więc wniosek jest taki, że ten dostojnik musiał usłyszeć Ewangelię, żeby następnie ją przyjąć. I zresztą ten fragment mówi nam, że Filip temu człowiekowi głosił dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego fragmentu Pisma, czyli pokazywał mu też inne fragmenty Pisma, które mówią o Chrystusie. A przyjęcie chrztu przez tego człowieka potwierdza nam, że ten człowiek uwierzył Ewangelii, którą głosił Filip. Więc zatem patrząc na te fragmenty, widzimy bardzo wyraźnie, że Ewangelia przedstawia nam Jezusa Chrystusa oraz to, co uczynił, czyli w szczególności Jego śmierć na krzyżu oraz Jego zmartwychwstanie. Jezus jest tą Ewangelią, jest tą dobrą nowiną. Ale wróćmy do naszego fragmentu. Tak? Przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Więc apostoł Paweł mówi, że śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa było czymś, co stało się według Pism. Co Paweł ma przez to na myśli? Poprzez Pisma Paweł odnosi się do Starego Testamentu, a dla Pawła i dla chrześcijan oraz Żydów całe Pismo przez Boga jest natchnione. Od Boga pochodzi. To znaczy, że te wydarzenia były zapowiedziane przez Boga na długo zanim się wydarzyły. Dlatego Paweł i inni apostołowie, głosząc Ewangelię innym, a w szczególności Żydom, mogli pokazywać, które fragmenty Pisma zostały wypełnione przez Chrystusa. To z kolei oznacza, że te wydarzenia są w bezpośredni sposób powiązane z Bożym planem.
Z Bożym zamiarem. Chrystus, idąc na krzyż, umierając na nim i wstając do życia trzeciego dnia po śmierci, realizował Bożą wolę, Boży plan. To znaczy, że wszystko, co jest związane z Chrystusem, jest celowe, ma swój cel, ma swoje uzasadnienie w Bogu. W związku z tym należy zapytać, dlaczego Chrystus musiał umrzeć na krzyżu i zmartwychwstać? Odpowiedź na to pytanie znajduje się na przykład w liście do Rzymian, 4 rozdziale, 25 wersecie. Wydanego za nasze upadki, mowa o Chrystusie, i wzbudzonego dla naszego usprawiedliwienia. Powodem tego, że Jezus znalazł się na krzyżu i tam umarł, jest nasz grzech, są nasze upadki. Chrystus umarł i potem zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia, to znaczy, że Jego śmierć i zmartwychwstanie są potrzebne dla naszego zbawienia, są konieczne dla naszego zbawienia. Śmierć Chrystusa jest ofiarą, jaką Chrystus złożył z siebie samego z powodu naszego grzechu. Być może dla kogoś grzech nie jest czymś poważnym, nie jest jakąś kwestią, nad którą należałoby się pochylać, którą w jakikolwiek sposób należałoby się przejmować. To krzyż Chrystusa pokazuje nam, że dla Boga jest to bardzo poważna sprawa. Bóg widzi tę kwestię zupełnie inaczej niż być może ty. Z powodu naszego grzechu, ciągłego stanu buntu wobec Boga, Boży gniew ciąży na nas. Więc kiedy staniemy przed sędzią żywych i umarłych, to w naturalny sposób sprawiedliwie zostaniemy potępieni i skazani na wieczne oddzielenie od Jego chwały. To jest określone jako druga śmierć. Nie jest to unicestwienie, jest to wieczność spędzona z dala od Boga, a taka wieczność jest po prostu piekłem. Dlatego Bóg w swoim ogromnym miłosierdziu dał swojego Syna, aby był przebłaganiem za nasze grzechy, abyśmy tego piekła oddzielenia nie doświadczyli, ale raczej żebyśmy mieli życie wieczne w Jego chwale. A ponieważ Jezus zmartwychwstał, to jest naszym usprawiedliwieniem. Dzięki Niemu możemy zostać usprawiedliwieni, uniewinnieni. Dlaczego? Ponieważ zmartwychwstanie Chrystusa pokazuje nam, że wszelka władza w niebie i na ziemi została dana Jemu, przekazana w Jego ręce. On jest Panem. I przyłączając się do Chrystusa, do Pana, korzystasz z Jego parasola ochronnego, jakim jest Jego ofiara złożona za ciebie.
Poprzez zjednoczenie z Chrystusem w Jego śmierci i zmartwychwstaniu twoje grzechy zostają usunięte, przebaczone, a w konsekwencji następuje pojednanie z Bogiem, co skutkuje życiem wiecznym. Będąc w Chrystusie już dłużej nie jesteś obcym dla Boga, ale jesteś Jego domownikiem, jesteś Jego dzieckiem. Więc Ewangelia pokazuje nam dzieło krzyża Jezusa Chrystusa, pokazuje nam Boży plan zbawienia człowieka poprzez krzyż Pana Jezusa Chrystusa. Ale to nie wszystko. W Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale czytamy w 14 wersecie: po uwięzieniu Jana Jezus przyszedł do Galilei i zaczął głosić dobrą nowinę, którą przyniósł od Boga. Podkreślał, że już koniec czekania, nadeszło Królestwo Boże, czas opamiętać się i zaufać tej dobrej nowinie. Więc w tym fragmencie widzimy Jezusa, który głosi Ewangelię, którą przyniósł od Boga. Ten fragment wyjaśnia nam, o czym mówi Ewangelia, ale dodatkowo pojawia się tam wezwanie skierowane od Boga, od Chrystusa. Jest to wezwanie do opamiętania się i zaufania Ewangelii, zawierzenia Ewangelii. Jeśli grzech jest tak wielkim problemem w oczach Boga, to nic dziwnego, że Ewangelia, którą Jezus przyniósł od Boga, ma w sobie wezwanie do zerwania z grzechem, do odwrócenia się od grzesznego stylu życia. To z jednej strony. A z drugiej strony, jeśli ratunkiem dla takich grzeszników jak my jest Chrystus i Jego krzyż, to nic dziwnego, że jest tam wezwanie do zawierzenia Ewangelii, do zaufania Chrystusowi. To upamiętanie oraz zawierzenie Chrystusowi wyraża się poprzez przyjęcie chrztu wodnego. Dlatego widzieliśmy, czy widzimy w tych fragmentach na początku, które wcześniej były czytane, że ci, którzy uwierzyli w Chrystusa, przyjmowali chrzest wodny w Jego imieniu. Przyjmowali chrzest. W ten sposób wyrażali swoją wiarę, opamiętanie od grzechu i wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. W ten sposób wyrażali przyjęcie Ewangelii. I to właśnie w taki skrótowy sposób można powiedzieć jest Ewangelia. Dobra nowina, Bóg ratujący takich grzeszników jak my poprzez śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie swojego ukochanego Syna, aby dać życie wieczne, zbawienie wszystkim tym, którzy w Bożego Syna uwierzą. A wiara w Niego sprawia, że odwracają się od grzechu i idą za Chrystusem Panem jako Jego uczniowie. Proste.
Czy jest różnica pomiędzy Ewangelią a Ewangeliami? Ostatnia rzecz. Czy zatem jest jakaś różnica pomiędzy Ewangelią, która jest odpowiedzią na pytanie o zbawienie, a Ewangeliami w sensie czterema księgami, które są nazwane Ewangeliami, które są częścią kanonu pism Nowego Testamentu? I tutaj stanowczo trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o treść, to nie ma. Nie ma różnicy. Chociaż mamy cztery księgi nazwane Ewangeliami, to tak naprawdę przedstawiają one jedną i tę samą Ewangelię. Są pomiędzy tymi księgami pewne różnice, jeśli chodzi o zawarty materiał. Na przykład Ewangelia Marka nie zawiera informacji na temat narodzenia Jezusa, czy narodzin Jezusa. Ale pomimo tych różnic, to wszystkie są zgodne i przedstawiają jedną Ewangelię. Ale moim zdaniem jest pewna różnica, jeśli chodzi o sposób komunikowania Ewangelii. W Księdze Dziejów Apostolskich mamy pokazane różne okazje, kiedy Ewangelia jest głoszona ludziom albo Żydom, albo poganom, albo i tym, i tym. I można w domu sobie zrobić takie ćwiczenie, do którego też zachęcam, żeby porównać ze sobą te wszystkie miejsca, te kazania, które były głoszone, to zwiastowanie Ewangelii, które jest zapisane w Księdze Dziejów Apostolskich i zobaczyć, jakie punkty były poruszone, główne punkty w tych kazaniach. I zobaczymy, że głównymi punktami są ukrzyżowanie, śmierć Jezusa i zmartwychwstanie. Ale zobaczymy też, że nie zawsze jest zachowana ta sama kolejność. Czasami jest najpierw mowa o zmartwychwstaniu, a potem na przykład o śmierci. Więc to znaczy, że głoszenie Ewangelii jest dynamiczne. W takim sensie, że to głoszenie powinno wychodzić z miejsca, w którym znajduje się nasz słuchacz, czy w którym znajdują się słuchacze. Więc kiedy apostoł Paweł na przykład trafił do Aten, no to nie zaczął głoszenia Ewangelii, że taka jest historia związana z narodzeniem Jezusa, <laughs> że Jezus narodził się w Nazarecie. On zupełnie z innego miejsca wyszedł, ponieważ jego słuchacze mieli zupełnie inny kontekst. Więc głoszenie Ewangelii, mówienie o tym, jak człowiek może zostać zbawiony, no bierze pod uwagę kontekst odbiorców, w takim sensie, że wychodzi z miejsca, czy próbuje wyjść z miejsca, gdzie oni są, żeby dać im lepsze zrozumienie, żeby poprowadzić ich do Chrystusa. Natomiast Ewangelie, księgi komunikują nam Ewangelię w inny sposób. Można powiedzieć w statyczny sposób. Ewangelię w sposób chronologiczny, mniej lub bardziej. Przeprowadzają nas przez pewne wydarzenia oraz przedstawiają nam nauczanie Pana Jezusa Chrystusa i jest to na sztywno umieszczone na papierze.
A ponieważ Ewangelie, księgi pochodzą z kręgów apostolskich, ponieważ zostały napisane przez apostołów albo przez osoby, które były bezpośrednimi współpracownikami apostołów, to te księgi, ta Ewangelia, no jest Ewangelią autorytatywną. Tak? Więc głosząc Ewangelię ludziom niezbawionym, możemy, ale też i musimy powiedzieć tylko to, o czym mówią Ewangelie księgi. To jest terytorium, po którym się poruszamy i na tym terenie są pewne punkty odniesienia, które są punktami postawionymi przez Boga. I jeśli trzymamy się w obrębie tych wszystkich punktów odniesienia, to wtedy głosimy Ewangelię. A jeśli nie trzymamy się tych punktów odniesienia, to Ewangelii nie głosimy. Na przykład apostoł Paweł, kiedy był w Atenach, no głosił Ewangelię mieszkańcom Aten. Paweł wiedział, że kwestia zmartwychwstania w tamtej kulturze to była śmieszna kwestia. To była kwestia, za którą człowiek był wyśmiewany, nie mógł być traktowany poważnie. A mimo to apostoł Paweł, kiedy był w Atenach i głosił, nie omieszkał wspomnieć o zmartwychwstaniu. Momentalnie zostało zakończone jego głoszenie, ale apostoł Paweł w sposób wierny i rzetelny mówił o tym, co jest z punktu widzenia Ewangelii najważniejsze. Nie pominął tego, żeby zyskać słuchaczy, prawda, ale w sposób rzetelny, wierny przekazał Ewangelię. I taka była też postawa wszystkich innych apostołów. Dla nich ważne było, żeby w sposób wierny przekazać Ewangelię. Wszystko to, co stanowi te właśnie te punkty rozpoznawcze ustanowione przez Boga. A to znaczy, że Ewangelię, księgi, no muszą, czy też kontrolują Ewangelię, którą głosimy ludziom potrzebującym zbawienia. My nie musimy mówić, kiedy mówimy innym Ewangelię, nie musimy mówić o wszystkich cudach, jakie Jezus dokonał, o wszystkich uzdrowieniach od razu, tak? Ale musimy powiedzieć przede wszystkim o śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Dlaczego On poszedł na krzyż, dlaczego umarł, dlaczego zmartwychwstał, jakie to ma znaczenie dla naszego zbawienia i jak my możemy skorzystać z tej ofiary, którą jest Pan Jezus Chrystus. To jest nasze zadanie. Ale mówiąc to wszystko, musimy się poruszać w obrębie Ewangelii tych kanonicznych, tych w Nowym Testamencie. Musimy poruszać się na terenie Starego Testamentu, no bo Nowy Testament jest wypełnieniem Starego. Apostołowie nie mieli Nowego Testamentu. Oni korzystali jakby ze Starego i bazowali na proroctwach, na tekstach Starego Testamentu, na fragmentach, które dotyczą Chrystusa, więc całe Pismo Święte tutaj bierzemy pod uwagę, ale generalnie Ewangelie wyznaczają nam teren naszego poruszania się, gdzie możemy się poruszać. Z tymi wyznaczonymi głównymi punktami, które muszą być obecne.
Zatem o czym mówi Ewangelia? No mówi nam o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. On jest tą dobrą nowiną od Boga. Bóg dał światu swojego ukochanego Syna. A w szczególności mamy tu na myśli Jego krzyż, czyli śmierć na krzyżu, pogrzeb i zmartwychwstanie. Dzieło krzyża jest dziełem, które dokonuje pojednania z Bogiem. Grzech sprawia, że jesteśmy od Boga oddzieleni, że gniew Boży ciąży na nas. Natomiast Boży Syn złożył na krzyżu ofiarę z siebie samego jako ten doskonały baranek Boży, aby usunąć nasz grzech, aby przebłagać za nasz grzech. I ta ofiara jest skuteczna przez wiarę. Więc każdy, z naciskiem na każdy, kto uwierzy, z naciskiem na uwierzy w Pana Jezusa Chrystusa, uwierzy, że ofiara, jaką dokonał, gładzi grzech, uwierzy, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, jest Panem nieba i ziemi oraz odwróci się od swojego grzechu, aby pójść za Jezusem, będzie zbawiony. Doświadczy zbawienia. Czyli Ewangelia mówi nam, co Bóg uczynił przez swojego Syna dla naszego zbawienia od grzechu oraz jak możemy zostać zbawieni. O tym mówi nam całe Pismo Święte, a w szczególności cztery Ewangelie. Gdyby ktoś dziś ciebie zapytał, co mam czynić, abym był zbawiony, to co byś odpowiedział, odpowiedziała? Czy jesteś zbawiony, czy jesteś zbawiona? Jeśli nie, to Ewangelia Jezusa Chrystusa jest dana ludziom, jest dana tobie, abyś mógł, mogła być zbawiona, zbawiony. To, czego potrzebujesz, to Ewangelia, to Pan Jezus Chrystus, to Jego dzieło, jakiego dokonał na krzyżu. Ewangelia mówi, że Chrystus dokonał wszystkiego, co jest potrzebne do zbawienia. Wystarczy to przyjąć wiarą. Apostoł Paweł odpowiedział temu przełożonemu więzienia, kiedy ten mu zadał pytanie, co mam czynić, abym był zbawiony. To apostoł Paweł dał mu prostą odpowiedź. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Oczywiście później to rozwinął <laughs> i wyjaśnił, tak? Ale generalnie Ewangelia to jest uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Amen.